Dzień dobry drodzy widzowie, w tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne. Dziękuję, zapraszam do oglądania, jest edytowanie i tutaj mamy B F sto dziewięć E trzy, nowy samolot odblokowaliśmy. Jest taka rzecz, specjalnie tak długo, przez taki czas nie robiłem li-, la-, live'a z tego danego powodu, że szykowałem dla was nies-, niespodziankę. Jestem trochę smutny, że trzy osoby odsubskrybowały i przez to mam dwieście czterdzieści dziewięć subskrybentów, a nie dwieście pięćdziesiąt dwa, ale, ale odpalamy. Kurde, kurde, ale przez to po prostu, ale pracowałem nad czymś i to jest, i to już było. I ta rzecz nazywa się serwer dla widzów. Tak, będzie serwer dla widzów z botami, z voice chatem specjalnie ustalonym na live'a, że na live'a be-, będzie voice chat. No i za niedługo ten live i, z, i za niedługo wyjdzie po prostu. Może wyjść. Po prostu za nie... Kurde. I za nie... Kurde bele. I za niedługo po prostu wyjdzie ten serwer, tylko miałby już wyjść teraz, tylko teraz mamy takie małe usterki techniczne. No i ogólnie ta rzecz, o co chodzi, to że za niedługo wyjdzie i na nim będzie kiedy będzie live. I na serwerze dla widzów będzie data live. A teraz bierzemy nasze super auto, czyli Tigera dwa. Dziękuję za, za to, że mnie wysłuchaliście i wysłuchaliście tej wiadomości, którą mówiłem. I dziękuję za wysłuchanie tego, dziękuję za wbicie mnie do dwustu pięćdziesięciu subskrybentów. No mamy dwieście czterdzieści dziewięć, ale to samo pewnie, pewnie chciałbym, by tak było. Nie mówię, że będzie, ale chciałbym, by tak było, byśmy teraz wbili te dwieście pięćdziesiąt, ale na, niestety na razie dwieście czterdzieści dziewięć, edytowanie w tym odcinku będzie, ale serwer dla, jak mówię, serwer dla widzów za niedługo wychodzi, więc bądźcie przygotowani. A teraz... Dobra, um, opa. Wiedziałem, że tutaj jest jakieś przejście. Kurde, dużo tutaj osób jest. Kurczaczki, nawet powiem, że bardzo dużo. Tak, tak dużo, że o. Dobra, żyjemy. Dobra, jestem.
Dobra. Dobra, asystę mamy. Widziałem, widziałem cię. Kurde! W takim dobrym momencie strzeliłem go, zniszczyłem go i wtedy on mnie zniszczył. Ale dobrze, że przynajmniej udało mi się go zniszczyć, a teraz... No cóż, jak niszczy mnie niszczyciel czołgów, to trzeba też się odegrać niszczycielem czołgów. Dlatego widzimy się w tamtych okolicach, bo obiecałem, że będzie edytowanie, a ja słowa dotrzymuję, no chyba że jest jakiś krótki odcinek, że mówię, że będzie edytowanie, ale jest krótki odcinek, to na przykład takie realistyczne bitwy powietrzne, czy zręcznościowe bitwy powietrzne, to po prostu nie ma edytowania, bo jest krótkie, ale lecimy. Widzowie, troszkę nam zostało i lecimy. Możemy już normalnie, normalnie strzelać i atakujemy ich bazę. Mało ich zostało. Tamtych pokonało. Ten zniszczony. A tam niestety, gdyby tam się nam tylko udało się strzelić wcześniej, to by było zarąbiście. Ale niestety się nie udało. W kogo on strzela? Dobra. Ech. O, o, jest, przedostaliśmy się. Ten czołg aż taki ciężki nie jest. Dobra. Tam jest typo. No i mów, no i po prostu serwer dla widzów za niedługo wyjdzie, tylko mamy usterki techniczne z jednym botem. Ale ogólnie powiem tyle. Ma kanały voice chat, ma bardzo dużo kanałów, są rangi. No, No i ogólnie jest przygotowany, ma bardzo dużo botów, tylko jedyna rzecz, przez którą jest nieprzygotowany, to taka, że jeden, jeden bot się popsuł, no i musimy go naprawić. Takiego jednego bota trzeba naprawić, a potem już wszystko gra. Dobra. Przedostaliśmy się. Już myślałem, że jakaś bomba zaraz. Dajcie mi sekundę. To jest... Aha. Dobra, no i ogólnie to będzie na... Albo nie, jeszcze do, dotrwamy chyba do tego momentu. Uff. Dobra. Taką amunicję trzeba załadować. Ile to trwa? No i to będzie na tyle z tego odcinka. Z tego powodu, że już zniszczyliśmy ich. Nas jest mało, ale ich też jest mało. Od niego to dużo. Dobra. No i ogólnie to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. I chwila. Dobra, poczekamy sobie, zanim, zanim jeszcze zakończymy. Oczywiście edytowanie będzie. I mamy... Okej, do tego recha brakuje nam pięćdziesiąt siedem tysięcy. I okej, dużo już zbudowaliśmy. No i to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.